Polsko, to koniec twojego imperium. Z S R R, proszę, nie chcę zginąć. No i co na obie? Jest tam ktoś jeszcze. Czterech. Musimy pomóc Polsce.
Kanado.
Co burgerze?
Z S R R około.
Czad, Włochy, chodźcie pomóc Polsce.
Okok.
Wkurzyłem się na Z S R R i chcę go rozwalić.
Nie e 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 e. To twój koniec w Z S R R, pokój ok mały.
Nie ma Z S R R i najbardziej młodzieżowe jest Sigma. Kanado, co miałaś w piętnastce?
Bilet do ciebie.
Ciekawe co robi mój wasal. Teksas, co ty odwalasz, a w sumie walić to. Jeszcze Botswana i Zimbabwe.
Wkurzyłem się na tych dwóch. No i w końcu trochę porządku.
Teraz czas na tych dwóch, którzy byli w moim imperium.
O kur.
Messi najlepszy.
Neymar lepszy.
Messi najlepszy.
Ło, o, o, o. Pokonam te wyspy obok mnie. No i nie ma tych wysp.
Co co tu się odwala?
E e e.
Mam tego dość, pokój, jak mnie rozumiesz.
Chcę zrobić imperium wysp, może inne kraje się zgodzą. Wyspo Mariańska, dołączysz do mnie około. Dobra, teraz czas na inne wyspy. Jestem już silną potęgą. Ho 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 widzowie, życzę wam wesołych świąt i dużo prezentów.
Dobra, teraz czas, aby pokonać jakiś kolejny kraj. Wow, za pierwszym hitem.
Potrzebuję też części Chin. Nie no. Oddaj te tereny, które były w moim imperium, nie.
Kolonie.
Spadaj, koloniarzu. Nie no, nie mam już sił. A może by pokój o koko koło.
Dobra, to czas na zaatakowanie Arabii Saudyjskiej po raz drugi.
Nie no, drugi raz.
Tak.
Co jest, jakim cudem jesteś taki silny?
Wkurzyłem się. Japonia, co ty odwalasz? Może pokój P L S.
No dobra, pokój.
Ej no, co wy robicie, przecież my jesteśmy przyjaciółmi. Proszę, nie chcę zginąć, pokój. Okej, pokój. Indonezja, oddaj tą wyspę, bo jak nie to wojna.
Ale łatwo z tą Papuą Nową Gwineą.
Dobra, teraz wszystkie wyspy z Oceanii dołączcie do mnie. A ty, Nowa Kaledonio, czemu nie chcesz do mnie dołączyć? Bo nie.
Polsko, czy mogę dostać te tereny, aby połączyć się w jedną część? Finlandio, czy mogę wziąć te tereny, aby połączyć się z moimi skandynawskimi terenami?
Dobra, teraz rozwalę kogoś w Europie, może Finlandię.
Kraju na N rozwal kolonię Katalonii. Nie, nie chcę być pokonany.
I found a body beside the reactor.
Somebody kill Orange? Oh, you bastard!
What we gonna do? This is a disaster. Everybody calm down and tell me what your task was.
I was in admin swiping the card, but it wouldn't go through. I was swiping too hard.
I was downloading data to one hundred percent. I turned around and saw Blue standing next to the vent.
Somebody come watch me scanning the med bay.
I say we vote now to get rid of some dead weight.
But I saw purple lurking, so suspicious. She kept flipping switches at the O two sensors.
Switches? That's a keypad. This guy's sus, acting like he's a crewmate just like us.
Kick him off.
That's the only way to protect us. Bye bye,
Ha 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 ha. Chile, co ty robisz?
Chile się kręci, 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 Chile się naprawdę kręci.
Nie potrzebujemy Boliwii w naszym składzie.
Mamma mia. Nikt nigdy nie dowie się o moim sekrecie. Wakacje, darmowe wakacje, no i widzicie, ile ludzi chce mieć wakacje.
Czy to dlatego, że jestem imperium się rozpadam?
Dobra, mam tego dość, muszę coś w końcu podbić. Na przykład Włochy, one i tak nie są w naszym sojuszu. Polak, co ty robisz? Sorry, ale muszę cię podbić.
I still standing.
Daj swoje cztery prowincje, bo jak nie. No co jest?
Kontra atak.
A. A. Widzowie, chcę zrobić piosenkę o Chile i będzie to szło tak. Chile się kręci, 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 i będą jeszcze dwa filmy z samą Polską. Dobra, w końcu po tylu latach tu przypłynąłem.
Ale czemu mnie?
A widzisz tu kogoś innego? Przecież mogę iść do innej części Afryki. Siema. Aqua.
Polska, mogę ci pomóc.
Darmowe tereny.
Ty, ty, ty. Widzowie, za dwa dni będzie piosenka Chile się kręci. I ostatni odcinek z Polską będzie w Ameryce Północnej. Chcę też zrobić serię, gdzie będę odpowiadał na wasze pytania. Chile się kręci, kręci, kręci.
Ci.
Elo Jamajko.
Chcesz darmowe wakacje, na pewno nie fake.
Nie będziesz mi tutaj ludzi oszukiwał na pieniądze. Co się odwala w tym Mexico City?
Ej, co tu się dzieje? dwanaście piw gratis. Żałuję, że mu to powiedziałem, przepraszam. Dobra jestem, czy coś się stało? Nie. No to ciekawe, co się tutaj dzieje, a i czemu każdy się na mnie patrzy. Dawaj wszystkie swoje pieniądze, już, haha, spadać stąd. Staszek, chodź tu szybko, musimy z tej góry spadać. Szybciej, szybciej. Okej, już idziemy, chodź. Dobra, kupuję sobie lejs paprykowe, i jeszcze piwo. A M, dobra, Lidl ogarnięty, to teraz tylko żabka. Nie no, ich tutaj jest więcej niż w dwóch poprzednich sklepach. To może w coś zagramy, ok, ale w co? Może w kamień papier nożyce? Nie mam lepszy pomysł, jaki? Nie możemy dotknąć linii, okej. Ale było dobre i smaczne. O ty podkradaczu jedzenie, chodź tu, jedzenie, chodź tu.
O ty podkradaczu.
Dobra, chyba udało mi się uciec. Kubo, mogę te tereny? Tak. Pokój. Nie. Prima aprilis.
Spadajcie z tej granicy jak najszybciej.
Dowiedziałem się, że Włochy mają jeszcze kolonię w Afryce. Dobra, teraz na pewno nie ma Włoch.
Okej. Za niedługo zaczynamy nasz plan. Ale zarąbiście idzie tej Polsce, co prawda tfu.
No i nie ma ko, no i nie ma Kolumbii. Widzowie, napiszcie, jaki kraj mam podbić jako kolejny, bo nie wiem.
A, a, w końcu się obudziłem. W ogóle to dziwne, że nikt mnie jeszcze nie podbił. Ale nieważne, bo podpisałem kontrakt z diabłem, że uda mi się powstrzymać Polskę. Widzowie, patrzcie, jak mało brakuje nam do trzystu subskrypcji.